Witam Was serdecznie ze słonecznego Wrocławia. Nocowałem tutaj dzisiaj, żeby złożyć film i wrzucić na kanał. Wprawdzie nie miałem w planach żadnego zwiedzania, ale postanowiłem, że skoro już tu jestem, zobaczę chociaż ogród japoński. I właśnie zmierzam sobie do wejścia. No i tak jestem już w środku. Za mną jest mapka oraz legenda ogrodu w języku polskim i angielskim. Idziemy dalej. Ogrody japońskie powstały w tysiąc dziewięćset trzynastym roku i była to część wystawy trwającej tutaj we Wrocławiu. Po tej wystawie zostały one rozebrane. W latach dziewięćdziesiątych ktoś wpadł na pomysł, żeby przywrócić te ogrody do świetności i zostały one, można powiedzieć, że tak naprawdę od początku wybudowane. W tych czasach też była powódź, która zniszczyła praktycznie całe ogrody i kolejny raz wrocławianie musieli na nowo wybudować właśnie te ogrody. Na dzień dzisiejszy powiem Wam, że całkiem, całkiem fajna miejscówka. Niestety trzeba być chyba tutaj wcześniej rano, zaraz po otwarciu, bo są tłumy, tłumy, tłumy zwiedzających. No i tak zbliżamy się do kolejnego jakże ważnego miejsca na planie tego parku. Jest troszeczkę głośniej, zobaczcie. Za mną wodospad. Jak legenda głosi, pod tym wodospadem hartowali się najwięksi wojownicy karate trzynastego wieku. Zobaczcie, staw, w którym pływają same japońskie ryby. O, takie jak ta. <laughs> No i tak kończę tą wizytę w ogrodzie japońskim i w Wrocławiu. No i czas się udać do mojego mini kampera i ruszyć dalej w podróż. Bye! Opuściłem Wrocław, kieruję się w stronę góry, Złotej Góry, Srebrnej Góry, na pewno nie Góra Kalwaria. Do przejechania pokazywała mi nawigacja, jak ruszałem, osiemdziesiąt pięć kilometrów, godzina czterdzieści. Mam jeszcze teraz do przejechania sześćdziesiąt, zostało mi godzina pięć. Oczywiście będę jechał dłużej, gdyż po drodze muszę się zatrzymać, bo jakoś bardzo zgłodniałem w tym Wrocławiu i czas na kawkę, której dzisiaj jeszcze nie piłem. No i może jakieś śniadanko. Chodzą za mną parówki.